No widzowie, z tej strony Dwayne, tak ja. I mam do was, że tak powiem, dla was informację dość może ważną dla niektórych, odnośnie kanału. Y, Jeżeli chodzi o to, to kanał na chwilę obecną będzie prawie że nieaktywny. Dlatego, że po prostu pewnie w- jak wszyscy youtuberzy, którzy oczywiście mają widzów i tak dalej, robią to dlatego, że po prostu żeby mieć kasę i tak dalej. Ja obecnie robię te filmy po to, w dużej mierze, żeby no po prostu, bo chcę. Po prostu, bo chcę. Obecnie pierwsze, nie mam na to czasu. Drugie, nagrywałem kiedyś odcinki ogólnie dla was i dopiero po tym, jak przesłuchałem i tak dalej, zorientowałem się, że tak naprawdę te odcinki prawie że nie mają energii. Y, Dosłownie na tych odcinkach to jakbym taki prawie że niedostępny, że prawie że gadałem tak jakby na siłę, bo tak naprawdę pierwsze, cza- może miałem czas, ale nie miałem po prostu chęci i po prostu czasami by zrobić dla was odcinek. Taka była umowa, to wręcz musiałem nagrać odcinek tam dzień albo dwa przed y, publikacją odcinka po to, żebyście mieli. Teraz to się zmieni i jak już, to odcinki nie będą regularnie. Odcinki będą wtedy, jak y, po pierwsze będę miał energię, a po drugie jak będę po prostu chciał. Bo po prostu nie chcę tego na siłę robić, bo wiadomo, że na siłę to nie będzie to fajne do oglądania. Tylko jak już, to będzie to takie nieprzyjemne. Dlatego nagrywam to dla was po prostu, bo chcę, żebyście wiedzieli, że nie mam was daleko gdzieś. Dlatego tak jest z tym kanałem, dlatego że chcę, żebyście po prostu oglądali tego na siłę i po prostu też Powiem szczerze, szkołę, szczerze, szczerze mi trochę zależy na tym, żeby dobre wyniki. Aktualnie przygotowuję się do egzaminu ósmoklasisty, także no, to nie jest łatwe, żeby to wszystko nadrobić, jeszcze dla was robić, y, robić odcinki i tak dalej. Dodatkowo montowanie odcinka trzydziestominutowego albo prawie, albo no po prostu odcinka, który trwa tam czterdzieści, trzydzieści, może z pięćdziesiąt minut, trwa, trwa ogólnie godzinę albo półtorej godziny. Ogólnie. Dlatego też y, te filmy, które wrzucałem, nie były jakoś, nie było jakichś efektów. Dlatego po pierwsze, po pierwsze, śpieszyłem się, a po drugie, no za bardzo nie miałem czasu. A też po prostu byłem kompletnie rozładowany z energii i po prostu powiedziałem sobie, że dobra, zamontuję ten odcinek, żeby tylko był, nie? A teraz, szczerze powiedziawszy, jak ja tam, jak ja tak mam do siebie, to nie będzie odpowiedzi. Dlatego po prostu szkoła też trochę męczy, także no, wolę, wolę, że tak powiem, zrobić przerwę i może wrócić tak za miesiąc, może dwa, a może za trzy, albo w nowym roku szkolnym. Wrócić i rozpocząć tak jakby na, no, na nowo, że tak powiem, z nową energią. Ogólnie trochę na kanale się zmieni. Yy, jeżeli chodzi o regularność. Możliwe, że regularność będzie taka sama. W sensie, yy, regularność będzie taka sama, czyli możliwe, że się trochę zmieni ta regularność. Jak już, jak na przykład nie wyrobię się z odcinkiem, to na przykład będzie livestream albo no, albo yy, no właśnie, albo będzie jednak ten odcinek albo w sobotę, albo w niedzielę. Jak już to albo sobota, albo niedziela. Niedziela w sensie, bo pewnie mi tu zaraz, kurde, będziecie pisać komentarze, że yy, przecież jak ty chodzisz do szkoły, to ty, kurde, powinieneś, to ty powinieneś yy, ten, mówić dobrze słowo niedziela, nie?
No, także po prostu jak już, to będą live streamy, ale nie wiem, bo możliwe, że tak będę się na, na, na razie na kanale skupiał. A tylko i wyłącznie dlatego to nagrywam, po to i tylko i wyłącznie po to, żebyście informację, żebyście potem mi nie zarzucili, ej, obiecywałeś, a odcinek. Ogólnie, żeby była jasność. Ogólnie ten film, ogólnie ten odcinek, jak wy tam nazywacie to, ogólnie chciałbym jedno powiedzieć. Ja ogólnie nie będę na razie robił umów, że ej, słuchajcie, obiecuję wam na przykład odcinek w ten i w ten dzień. Nie. Nie będę wam niczego obiecywał, bo to nie ma sensu. Jest tak, że się ma gorszy dzień, a ma się lepszy dzień. Dlatego postanowiłem, tak postanowiłem i w sumie na Discordzie, na moim serwerze Discord też będzie informacja z tym związana. Także, no, także prawie, no myślę, że myślę, że jak, że jak wrócę na YouTube'a, to ogólnie, żeby była jasność, prawdopodobnie nie będę, ale to się jeszcze zobaczy, nie będę nagrywał Robloxa. Dlaczego? Pomimo, że zasięgi pod Robloxem są duże, to jednak, tak powiem, jednak szukanie teraz gier, nie wiem, tycoonów, symulatorów, to powiem szczerze, jestem dość starym graczem, jeżeli chodzi o Robloxa. I ja pamiętam, jak jeszcze te wszystkie tryby wychodziły, te oryginalne, nie? Teraz to jest wszystko kopiuj wklej praktycznie i tak naprawdę to jest tylko takie zrobione, żeby to czymś się różniło, ale niczym. Tego to, to teraz na Robloxie te tryby wszystkie to są tak strasznie do siebie podobne, że to masakra. Jeden do drugiego podobny jak normalnie kopiuj wklej, tylko są funkcje pozamieniane albo po prostu wszystko jest za darmo. Także, także tak to jest i no. Także to. Podsumowując, yy, po pierwsze, yy, nie, ben, nie będzie mnie na YouTubie obecnie.
e, przez w sumie większość czasu, tak jak mówiłem, może to zejść miesiąc, dwa, trzy, może nawet cztery. Zobaczym, zobaczę, ile, ile to zajmie, ale po prostu ci, co chcą czekać, niech czekają. Ci, co nie chcą, to po prostu niech, niech po prostu ich wola, czy będą czekać, czy nie. Jakby ja tu nie, do nikogo, ja powiem tyle, ja nikogo tu nie zmuszam pod, do tego, żeby, nie wiem, ej, słuchajcie, czekajcie, nie. Nie, ja wam tego, szczerze powiedziawszy, ja wam tego nie obiecuję, że ja wrócę za tyle, ile mówię. Może się coś zmienić i tak dalej. Także jak chcecie czekać i chcecie, no czekajcie, a ci, którzy nie chcą, to czekają i tyle. I tyle. Ogólnie yy, po, po pier- yy, w sumie pierwszy punkt był, także drugi teraz. Dużo się na kanale ogólnie teraz. Yy, trzeci yy, to dużo się zmieni. Tak, gry będą te same. Możliwe będzie, będą też filmy z FiveM'a możliwe. Także zdjęcia? Powiedziałem? Nie. Odcinki. E, że dużo, dużo się na... Dobra. Słuchajcie. Yy, to w sumie tyle. Miałem zrobić ten odcinek półminutowy, a tak szczerze widzę, że się z tego odcinka robi jedenaście minut. Także przeanalizujcie, jak, jak ktoś chce, moje słowa, żeby potem nie było, że ja komuś obiecam coś, a potem do tego to nie, tego nie dotrzymuję. Słowa. Dlatego ogólnie co no, żeby było, było już wszystko, co chciałem powiedzieć. Także, także co, także no, jak ktoś chce, to niech czeka, kto nie chce, to nie. Yy, tak jak mówię, o, ten kanał jest trochę hobbystycznie robiony, jak na razie, że no, mi się chce, będę nagrywał, będzie chciało mnie. A też, żeby jakby się nie czekali, no to mówię to, potem nie było. Dobrze, yy, to co? Chyba to już tyle, co chciałem powiedzieć. Także, no co, ja się z wami żegnam.